Witajcie serdecznie, z tej strony LEGO fanka. W dzisiejszym odcinku otworzymy dwa opakowania naklejek LEGO Przygoda 2. Naklejki będzie nie można już znaleźć w kioskach od 17 stycznia, także kto szuka, ten na pewno znajdzie. Cena za jedno opakowanie to 2,50. Jedno takie opakowanie zawiera 5 naklejek, a dystrybutorem jest firma Blue Ocean. Także pora otworzyć. Ciekawe, co tutaj znajdziemy. O, coś mi nie poszło, ale to już kwestia chwili i zaraz się dowiemy. Pierwsza naklejeczka to statek słodkiej zadymy. Bardzo ładna naklejeczka. Druga z Benkiem, Batmanem, a także żyletą. O, już widzę jakiegoś zielonego klocka. Tak, dostaliśmy klocek w takim kolorze bardziej turkusowym, żyletę i na końcu słodką zadymę. Akurat to jest limitowana naklejka, taka błyszcząca, bardzo fajny klimat szczególnie. Dobrze, to pora na drugą naklejkę. Ups, coś mi nie wyszło, coś za bardzo przerwałam. No ale zawsze można nakleić i nie będzie aż tak widać. Pierwsza naklejka jest z żyletą oraz Emmetem, następnie słodki ananasek, o, Emmet w słuchawkach, kolejny pojazd słodkiej zadymy i na końcu naklejka z postacią, której tożsamości jeszcze nie znam, ale pewnie jak obejrzymy film, to poznamy. Co ciekawe, naklejki z tyłu nie wyglądają tak samo, mają one różne grafiki, takie szaro-białe, czarno-białe. Ciekawe urozmaicenie, bo kiedyś już były z Ninjago takie naklejki i one miały takie same tło wszystkie. Także dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Możecie napisać, czy zbieracie takiego typu naklejki, czy już jakieś macie. To do kolejnego odcinka. Cześć!